Maciej Koper, witamy w studiu zawodowych sprzedawców, gwiazdy sprzedaży pana Pawła Sobocińskiego. Panie Pawle, tematem naszego dzisiejszego spotkania jest zły dotyk sprzedawcy. Często spotykamy się z taką sytuacją, że ktoś do nas dzwoni, chce nam coś sprzedać. Jak się uchronić przed tym złym dotykiem sprzedawcy, tak żeby być tym sprzedawcą, od którego ludzie chcą kupować, z którym chcą się spotykać na kawę, mało tego, sami go zapraszają?
Witam. No po pierwsze to tak zaznaczę, że jeżeli ktoś sprzedaje cośkolwiek przez telefon, to to już jest pierwszy błąd sprzedaży, którego uniknięcie pozwala na odniesienie jakichkolwiek już pierwszych sukcesów, dlatego że sprzedaż przez telefon jest kompletnie nieprawdopodobna i jest zupełnie bezsensowna. Natomiast jak nie być tym sprzedawcą, który tym nagabywaczem, bo już obojętne, czy jest on przez telefon, czy jest to jednorazowe wejście do banku, czy jest to jednorazowe wejście do salonu samochodowego, czy jeszcze innego miejsca, no to przede wszystkim nie trzeba zacząć, trzeba przestać sprzedawać, a zacząć rozmawiać. Dlatego, że prawdziwa sprzedaż odbywa się przez realne zainteresowanie sytuacją klienta, przez argumenty, które go rzeczywiście dotyczą, przez potrzebę tego klienta, która niekoniecznie musi być potrzebą uświadomioną, niekoniecznie musi być potrzebą wyrażoną w cyfrach, co bardzo wiele osób ma problem. Na przykład w firmie, w której mam przyjemność pracować jako menedżer, bardzo często handlowiec pyta, sprzedając system ogrzewania, ile zużywa pan wody? Jeżeli klient zużywa wody 30-50 litrów, to on mówi, to właśnie ta instalacja jest dla pana, ponieważ ona tyle litrów właśnie dostarcza. To jest coś tak nieprawdopodobnego, że trudno uwierzyć w to, że ktoś może być na tyle naiwny lub głupi, że jest w stanie przekonać klienta, czy wierzy, że jest w stanie przekonać klienta za pomocą cyfry do tego, co chce mu sprzedać. Najlepszym przykładem tutaj jest reklama czy kupno proszku do prania. Spośród konsumentów proszku do prania myślę, że mniej niż 0,001% czyta skład lub zadaje sobie pytanie, co te składniki oznaczają, w jakich procentach są pomieszane, a jednak każdy ma swoje preferencje i raz na jakiś czas sięga po ten sam proszek, nie myśląc o tym, że mógłby kupić inny. Więc potrzeba to coś zupełnie więcej i coś dużo więcej niż nagabywanie, niż szermowanie cyframi, niż zakrzyczenie klienta i nacisk na niego, żeby coś wziął. Potrzeba to po prostu rozmowa, która ujawnia wspólne płaszczyzny rozumowania czy argumentacyjne handlowca i klienta. Produkt jest tylko platformą, przez którą przechodzą jak kładka. Natomiast rozwiązanie problemu klienta, który pojawia się przy okazji odkrywania potrzeb, nie zawsze leży w bezpośrednim sąsiedztwie handlowca, czyli nie zawsze produkt, który on oferuje, w 100% spełnia to kryterium, ale myślenie na zasadach, że mój produkt nie spełnia w 100% oczekiwań klienta, dlatego nie będę go sprzedawał, jest jeszcze większą głupotą, ponieważ nie istnieje produkt, który spełnia w 100% potrzeby klienta, a potrzeby klienta zmieniają się na tyle szybko i na tyle często i te problemy, które dotyczą konsumpcji różnych dóbr, bo oczywiście z tym bezpośrednio związana sprzedaż, ewoluują. To, co jest dzisiaj dla mnie dobre, co dzisiaj kupiłem, jutro mogę wyrzucić do kosza z lekką ręką, ponieważ stwierdzę, że znalazłem lepszy produkt. Bardzo często dzieje się tak, że handlowiec, który sprzedaje klientowi produkt A, za 2 miesiące lub pół roku, w zależności od tego, co to jest za typ produktu, dzwoni do niego z produktem B i mówi mu, że oto znalazł dla niego coś jeszcze lepszego, co jeszcze lepiej spełnia jego potrzeby i jeszcze lepiej rozwiązuje jego jakiś tam pierwotny problem. W związku z tym ich relacja zostaje scementowana, a klient nigdy nie ma poczucia, że ta osoba w pierwszej kolejności sprzedała mu coś, co nie było mu potrzebne, a dopiero teraz zastępuje to faktycznie niezbędnym i rozwiązującym jego problemy produktem. Tak budujemy relacje, tak budujemy dialog i to jest właśnie unikanie złego dotyku sprzedawcy.
A jeżeli już nam się zdarzy, że właśnie sprzedajemy, weźmy ten najgorszy przykład tej sprzedaży przez telefon, tak? W jaki sposób uchronić się przed tym, żeby nie być takim sprzedawcą o złym dotyku albo jak inni zwykli mawiać o złym głosie, tak? Może tutaj o dotyku nie ma mowy.
Mhm. No widzę, że zaczynam sprzedawać powoli know-how, <laughs> z którego żyję, ale niech będzie. Otóż rozmowa przez telefon, żeby miała szansę sukcesu, musi angażować osobę po drugiej stronie słuchawki. Nie da się sprzedać niczego przez telefon w sytuacji, w której nie zadajemy pytań klientowi. To znaczy, jeżeli dzwonimy do niego i sprzedajemy mu wbite, czyli ułożony zlepek zdań, które mają na celu zachwalanie naszego produktu, czy też zakładają pewne rzeczy za klienta, czy obrażamy zwyczajnie klienta naiwnymi pytaniami, na przykład, czy myślał pan kiedyś o tym, żeby płacić niższe podatki za internet? No to oczywiście traktujemy go jak kretyna, bo każdy o tym myślał i każdy myśli o tym, jak mniej płacić i jak oszczędzać. I nasz spryt, który wykazujemy w ten sposób, bo dzwonimy z pytaniem, na które oczywista odpowiedź jest tak, szybko obróci się przeciwko nam, ponieważ klient czuje, że traktujemy go jak frajera i prawdopodobnie w związku z tym chcemy go na coś naciąć. Natomiast prawdziwa sprzedaż przez telefon, która może zostać zakończona sukcesem, polega na zaangażowaniu człowieka w proces poznawania produktu, czyli budowanie relacji z handlowcem opartej o wymianę poglądów, opartej o wymianę konkretnych potrzeb, konkretnych oczekiwań klienta, których czasem on sobie nie uświadamia. Musimy pamiętać o tym, że bardzo duże znaczenie ma szacunek dla klienta. Dzwonimy do niego, zastajemy go często w aptece, czasem z psem na spacerze, czasem kąpiącego dziecko, Niejednokrotnie prowadzi samochód lub spotyka się właśnie z kolegą. I jeżeli chcemy z sukcesem zaangażować go w nasz świat, czyli przeciągnąć go przez tą słuchawkę na chwilę do naszego pomieszczenia, w którym siedzimy, przyciągnąć go do biurka i porozmawiać z nim szczerze na temat tego, co może mu się przydać, to musimy się zastanowić, jakie kryteria spełnia nasza grupa docelowa. Czyli szukamy w kliencie, w jego sytuacji, w jego psychice, w tym, co mówi, cech naszej grupy docelowej, która wydaje nam się, że powinna być chętna do kupna naszego produktu. I dopiero wtedy, przy takiej budowie platformy porozumienia, jesteśmy w stanie rozpocząć prezentację produktu, która oczywiście nie musi być skuteczna, bo to zależy od bardzo wielu czynników, ale szanse rosną, im więcej zadajemy pytań, im więcej cech wspólnych naszego produktu i świata klienta, przynajmniej tego, którym właśnie w danej chwili uświadamiamy, znajdziemy. A reszta to już są tylko lata doświadczeń. Tak jak angielski trawnik. Jest taki kawał, może pan zna, panie Macieju. Jak zrobić angielski idealny zielony trawnik? No, jest to recepta bardzo prosta.
Mhm.
Wystarczy najpierw go zglebogryzować, potem uwalcować, wysiać trawę, a potem już tylko 600 lat kosić i podlewać.
Czyli po 600 latach nasze umiejętności sprzedażowe będą nieskazitelne, tak?
Oczywiście są tacy, którym to zajmie całą wieczność, natomiast są też tacy, którzy analizują po każdej rozmowie swoją rozmowę z klientem, swój ton, argumenty, których używali, kierunek, w którym potoczyła się rozmowa, co mądrzejsi nawet je nagrywają, te rozmowy dla własnej analizy. I wyciągając wnioski na koniec dnia sprzedażowego, na koniec dnia handlowego, jesteśmy w stanie poprawić coś. To nie będzie poprawa rzędu 5-30%, choć wielu ludziom śnią się takie cyfry. Najczęściej to jest poprawa rzędu 0,5%, ćwierć procent dziennie. Ale jeżeli to wykonujemy codziennie przez 300 dni w roku, to po roku już jesteśmy dużo lepsi niż wcześniej, a po 3 latach jesteśmy po prostu mistrzem.
I to proszę mi powiedzieć w takim razie, co analizować podczas takiej rozmowy? Tutaj chciałbym wyciągnąć jeszcze troszkę tej pańskiej wiedzy tajemnej.
No, przede wszystkim <laughs> oczywiście najważniejsze jest analizowanie siebie, ponieważ świata nie jesteśmy w stanie zmienić. Możemy tylko zmienić swój sposób funkcjonowania w tym świecie i swoją receptę na to, czym on nas otacza. Więc po pierwsze to jest ton, z jakim dzwonimy, czy się uśmiechamy, bo uśmiech przez telefon słychać, czy jesteśmy bezczelni, czy jesteśmy cisi, czy jesteśmy zdecydowani, czy jesteśmy zdeterminowani. To są różne cechy, jedno o zabarwieniu pozytywnym, drugie negatywnym, ale powinniśmy nimi żonglować, ponieważ charakter człowieka jest taki, że jeżeli nie zmienia środowiska, to popada w rutynę, staje się coraz bardziej bezpłciowy, jałowy, wypluty jak psia zabawka, <laughs> mówiąc obrazowo. I jeżeli tego nie zweryfikujemy, jeżeli nie wprowadzimy sobie tej zmienności nastrojów, to nie będziemy w stanie analizować efektów, bo każdy klient inaczej zareaguje na dowcip przez telefon podany, który jest ostry, inaczej zareaguje na dowcip, który jest łagodny, inaczej zareaguje na nasz pobłażliwy ton, inaczej na nasz usłużalczy ton, inaczej na naszą agresję, inaczej na naszą bezczelność, inaczej na nasz słowotok, a inaczej na naszą ciszę. Natomiast praktyka pokazuje, że najczęściej najlepsze rozwiązania to takie, kiedy jednak klient dużo mówi, a my staramy się tą rozmowę moderować i takie, w których robimy przerwy w tej rozmowie, dać sobie suspens, dać sobie czas na to, żeby myśleć podczas tej rozmowy, zaskoczyć go czymś, wyjść z czymś ciekawym. To już zależy w dużej mierze od osobowości, ale nad tym można pracować, dlatego sukces w analizie polega na weryfikowaniu tego, jak bardzo jesteśmy kreatywni.
Dziękujemy, panie Pawle. Paweł Sobociński dla zawodowych sprzedawców. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam.